Pamiętamy, jaka była wola księdza proboszcza Edgara Locha. I właśnie w ślad za tym otrzymaliśmy zaproszenie na festyn organizowany przez Hospicjum Betania. Proszę powiedzieć, czy przydały się te pieniążki?
Oj, na pewno, na pewno.
Jesteśmy w trakcie pierwszego pikniku dla Betanii. Rozpoczęliśmy o godzinie czternastej. W tej chwili za nami występy dzieci z Młodzieżowego Domu Kultury w Opolu. A przed nami mażoretki, przed nami zumbujące maluszki, balet, pokaz baletu, także przygotowany przez Studio Piosenki, przez Studio Fitness Formini. Oprócz tego dużo innych atrakcji, pieśni ludowe w wykonaniu zespołu Karlik, ponowny występ dzieci z Młodzieżowego Domu Kultury. Poza tym stoisko z rękodziełami, pyszne ciacho, pyszne lody, cały dochód przeznaczony na rzecz Hospicjum Betania. Można sobie zmierzyć ciśnienie, można sobie zmierzyć poziom cukru we krwi, można dopytać dietetyka o pewne wątpliwości, można pójść do punktu aptecznego i zapytać o składniki leków, więc jest tutaj tych atrakcji sporo. Pensjonariusze bardzo pozytywnie zareagowali na to, że taki piknik się odbędzie. Część z nich, oczywiście ci, którzy są w stanie wyjechać na wózkach do ogrodu, są z nami, słuchają intensywnie wszystkich koncertów, pokazów, więc to cieszy. Bardzo pozytywnie zareagowali, cieszyli się, że takie miejsce jest, zaprosili swoje rodziny, więc są też tutaj z rodzinami. Oczywiście może jest im trochę smutno, jeśli trafią się rozmyślenia o tym stanie, ale myślę, że to ma być taki dzień, w którym angażujemy ich, tak? Pokazujemy im, że mimo tej choroby, mimo tego, że są słabsi, schorowani, może nie potrafią zrobić już tylu rzeczy, które potrafili robić jeszcze niedawno, to przecież mogą być z nami, mogą uczestniczyć w tym wydarzeniu, więc myślę, że to ma być takie wydarzenie, które jeszcze ich buduje w, w takiej myśli, że przecież jeszcze mogą uczestniczyć w takich wydarzeniach. No i mamy nadzieję, że, że oni dzisiaj tutaj aktywnie z nami będąc, będą mieli trochę radochy z tego, co tutaj się dzieje.
Promyczek radości im dajemy.
Tak, mam nadzieję, że to jest taki promyczek radości, który im dajemy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.
I watch them grow. They learn much more when I never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.
Wieńce, zamiast kwiatków w wieńcu, żeby podarowali pieniążki na hospicjum.
Mhm. Tak.